Witajcie moje drogie matsmerficzki. W tym odcinku, słuchajcie, podsumujemy sobie działania na potęgach, czyli powiemy sobie o, no właśnie, o tym, co mówiliśmy sobie w poprzednich odcinkach, czyli ogólnie rzecz biorąc o potędze, o iloczynie i ilorazu potęg, o potęgowaniu potęgi, o potędze iloczynu i potędze ilorazu. I to wszystko zbierzemy sobie w różnych zadankach i to właśnie będzie w tym wszystko odcinku. Pamiętajcie na początku oczywiście, pamiętajcie, subik na kanale, dajcie jakiś znak, że oglądaliście filmik, skomentujcie, zostawcie łapkę w górę, cokolwiek, słuchajcie, żebym wiedział, że warto dla Was nagrywać, że faktycznie filmiki Wam się przydają. E, Dobra, i szybkie podsumowanie, jeżeli chodzi o to, co mówiliśmy ostatnio, czyli o e, tych zasadach, tak? Czyli jeżeli mnożymy sobie a do potęgi n i a do potęgi m, to potęgi się nam dodają i będziemy mieli a do potęgi n plus m. W przypadku, gdy mamy dzielenie, czy to zapiszemy to dzielenie właśnie w ten sposób, czy poprzez kreskę ułamkową, jeżeli mamy dzielenie, to zamieniamy to na odejmowanie potęg. Z kolei w przypadku potęgowania potęgi, czyli jeżeli potęgi po prostu są przez nawias, to je mnożymy i mamy n razy m. Ok, jeżeli z kolei mamy potęgę iloczynu, czyli podnosimy do jakiejś potęgi iloczyn, to podnosimy każdy z tych czynników tak naprawdę do tej potęgi. I podobnie wygląda to przy ilorazie, czyli jeżeli mamy a przez b do potęgi n tej, to to jest a do n tej przez b do potęgi n tej. No i tak szybciutko przypomnę, pamiętajcie, że jeżeli cokolwiek podniesiecie do potęgi zerowej, oczywiście nie zero, ale cokolwiek innego, to to będzie zawsze jeden. Ok, no i teraz zapisz w postaci jednej potęgi. Dobrze, czyli mamy tak, cztery do potęgi drugiej i do piątej, czyli potęgi są przez nawias, czyli je mnożymy. dwa razy pięć to jest dziesięć, razy cztery do potęgi czwartej i trzeciej, czyli potęgi są przez nawias, mnożymy cztery razy trzy, dwanaście. A tutaj w przypadku, gdy mamy mnożenie, zamieniamy to na dodawanie, czyli mamy dodawanie potęg, dziesięć plus dwanaście to jest dwadzieścia dwa. W podpunkcie B mamy sześć do potęgi ósmej i do trzeciej, czyli to będzie osiem razy trzy, czyli dwadzieścia cztery. Podzielić przez sześć do trzeciej i do piątej, trzy razy pięć to jest piętnaście. Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy sobie, gdy dzielimy, potęgi się nam odejmują, czyli dwadzieścia cztery minus piętnaście da nam oczywiście dziewięć. Ok, podpunkcik C. Mamy jedną drugą do trzeciej i do trzeciej, czyli w sumie do dziewiątej, tak, bo potęgi się mnoży, oczywiście trzy razy trzy. Dalej mamy jedną drugą do czwartej i do czwartej, czyli znowu potęgi mnożymy. cztery razy cztery to szesnaście. No i teraz jak mamy mnożenie, zamieniamy to na dodawanie potęg, czyli mamy dziewięć plus szesnaście, co daje nam jedną drugą do potęgi dwudziestej piątej.
No i podpunkcik D. zero przecinek siedem do czwartej i do potęgi dziewiątej, czyli cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć. Podzielić przez zero przecinek siedem do piątej i do szóstej, czyli do trzydziestej. Ponieważ mamy dzielenie, zamieniamy to na odejmowanie potęg, czyli trzydzieści sześć minus trzydzieści to będzie zero przecinek siedem do potęgi szóstej. Wyrażenie można zapisać w postaci. No i teraz zobaczcie, sto dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć, aha, i tu jest nawias i to wszystko do potęgi ósmej. Czyli zobaczcie, sto dwadzieścia pięć to jest pięć do trzeciej, dwadzieścia pięć to jest pięć do drugiej i to wszystko podnosimy do potęgi ósmej. Ponieważ mamy mnożenie, to zamieniamy to na, dodajemy potęgi, czyli trzy plus dwa to jest pięć, czyli mamy pięć do piątej i do ósmej, a ponieważ potęgi są przez nawias, więc je sobie mnożymy. osiem razy pięć to czterdzieści, czyli mamy pięć do potęgi czterdziestej, czyli odpowiedź B. Next. Najpierw obliczymy to, czyli mamy tak, dwa do dziesiątej przez sto dwadzieścia pięć, pamiętamy, że sto dwadzieścia pięć to pięć do trzeciej, razy, tu mam pięć do szóstej, a z kolei sto dwadzieścia osiem to jest dwa do potęgi siódmej. Czyli tak, tutaj zobaczcie, możemy sobie tak jakby mm, dwa do dziesiątej, tak jakbyśmy mieli podzielić przez dwa do siódmej, bo jedno jest w liczniku, drugie w mianowniku, czyli mamy dwa do potęgi dziesięć minus siedem, czyli dwa do trzeciej, razy, a tu z kolei mamy pięć do szóstej przez pięć do trzeciej, czyli pięć do potęgi sześć minus trzy, czyli pięć do potęgi trzeciej. A ponieważ tutaj potęga jest taka sama, to możemy ją wyłączyć na zewnątrz i będziemy mieli dwa razy pięć do potęgi trzeciej. dwa razy pięć to jest dziesięć, dziesięć do trzeciej to będzie tysiąc. Ok, to była pierwsza kropa. I druga kropa. Oblicz piątą część liczby sto dwadzieścia pięć do szóstej. Czyli zobaczcie, piątą część, czyli mam obliczyć tak naprawdę jedną piątą z liczby sto dwadzieścia pięć do szóstej. I teraz tak, sto dwadzieścia pięć do szóstej, w ogóle sto dwadzieścia pięć to jest pięć do trzeciej i jeszcze do potęgi szóstej. Potęgi mamy przez nawias, więc je sobie mnożymy i mamy pięć do trzeciej i do szóstej to będzie pięć do osiemnastej. I teraz zobaczcie, ja mnożę to przez jedną piątą, czyli mógłbym równie dobrze napisać, że to jest pięć do osiemnastej przez pięć do pierwszej. E, dzielimy, potęgi się odejmuje i zostaje nam pięć do potęgi siedemnastej. Wyrażenie ma wartość dwa do pierwszej razy dwa do trzeciej i do drugiej, potęgi przez nawias mnożymy trzy razy dwa sześć, czyli dwa do szóstej przez dwa do szóstej na dole sobie przepiszemy. No teoretycznie mógłbym u góry dodać potęgi i podzielić, no ale z drugiej strony to jest mnożenie i tu jest dwa do szóstej i tu jest dwa do szóstej, więc mogę to zredukować i od razu napisać, że to jest dwa. Wyrażenie przedstaw w postaci potęgi, zobaczcie. No i znowu mam tak, dwa do trzynastej przez trzy do dziewiątej razy osiemdziesiąt jeden, słuchajcie, to jest trzy do czwartej. Pamiętajcie takie rzeczy, bo się dużo łatwiej po prostu Wam później liczy, tak? No bo to jest dziewięć razy dziewięć, prawda? Każda dziewiątka to trzy do drugiej, tak? Więc trzy do drugiej razy trzy do drugiej to trzy do czwartej. A tu z kolei mam szesnaście, a szesnaście to jest dwa do czwartej i jeszcze do drugiej. No dobra, może ja napiszę dwa do czwartej i do drugiej.
E, czyli mamy tak, dwa do trzynastej, ponieważ to jest mnożenie, mogę zapisać to tak naprawdę na jednej kresce ułamkowej, razy trzy do czwartej, dwa do trzynastej razy trzy do czwartej, a na dole mam trzy do dziewiątej razy dwa do potęgi cztery i dwa, czyli dwa do potęgi ósmej. No i teraz zobaczcie, dwa do trzynastej przez dwa do ósmej, czyli trzynaście minus osiem, a tutaj z kolei odjąłbym na odwrót, czyli od tutaj, odtąd odjąłbym to co u góry, czyli trzy do dziewiątej minus cztery. Czyli mam tak, dwa u góry dwa do piątej, na dole mam trzy, dziewięć minus cztery to też jest do piątej. Czyli możemy wyłączyć sobie na zewnątrz i mam dwie trzecie do potęgi piątej. Tak jak mieliśmy to przedstawić w postaci potęgi, tak właśnie to zrobiliśmy. Wyrażenie. Wyrażenie można zapisać w postaci, no to jest na b, to będzie bardzo łatwo, zobaczcie. W liczniku mamy b do szóstej i do czwartej, mnożymy sobie, czyli mam b do sześć razy cztery, czyli dwadzieścia cztery, a w mianowniku mam tak, b do trzy i do pięć, czyli b do trzy razy pięć, czyli b do piętnastej, razy jeszcze b, czyli b do pierwszej. Wobec tego mam b do dwudziestej czwartej, na dole sobie dodajemy potęgi, czyli mam b do szesnastej, no i przy dzieleniu z kolei potęgi się odejmują. dwadzieścia cztery minus szesnaście to jest osiem, czyli b do potęgi ósmej. Oblicz wynik. Zapisz w postaci potęgi. No więc mam tak. jeden procent. jeden procent, słuchajcie, pamiętajcie, że jak procenty zamieniamy na ułamek dziesiętny, to dzielimy przez sto, tak? Czyli jeden procent to jest inaczej jedna setna razy dziesięć do jedenastej. Czyli zobaczcie, jak mnożymy to zawsze ułamek przez liczbę, to ta liczba wchodzi nam do licznika i mamy dziesięć do jedenastej przez sto, a sto z kolei to jest dziesięć do drugiej. Przy dzieleniu potęgi się odejmują i mam dziesięć do potęgi jedenaście minus dwa to jest dziewięć. dziesięć do dziewiątej. B. dziesięć procent, czyli zobaczcie, znowu dzielę przez sto, czyli dziesięć setnych razy dziesięć do potęgi dziewiątej. Tak jak wcześniej wchodzi nam tutaj, chociaż możemy sobie w sumie, zobaczcie, skrócić zero i będziemy mieli, nie chcę Wam tak od razu wszystkiego pisać, czyli mamy jedną dziesiątą razy dziesięć do dziewiątej. Wrzucamy sobie liczbę do licznika i mamy dziesięć do dziewiątej przez dziesięć. Odejmujemy i mamy dziesięć do potęgi ósmej. C. pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt setnych z liczby dwa do siódmej. Zobaczcie, pięćdziesiąt i sto się tam zredukuje i mam tak naprawdę jedną drugą razy dwa do siódmej, czyli dwa do siódmej przez dwa, dwa w sumie dwa do pierwszej. Potęgi odejmujemy, siedem minus jeden to jest sześć, czyli to będzie dwa do potęgi szóstej.
No i podpunkcik D dwadzieścia pięć procent, czyli dwadzieścia pięć setnych razy dwa do trzydziestej trzeciej.
Sześć minut.
Spoko. Tutaj redukujemy przez dwadzieścia pięć i mam jedną czwartą, czyli mamy dwa do trzydziestej trzeciej przez cztery. cztery akurat to jest dwa do potęgi drugiej, czyli będziemy sobie odejmować potęgi i będę miał dwa do trzydziestej pierwszej, bo trzydzieści trzy minus dwa to trzydzieści jeden. No i jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o działania na potęgach, takie najważniejsze działania na potęgach, to właściwie tyle. Mam nadzieję, że to sobie przećwiczyliście, mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe. Zapraszam Was do kolejnego odcinka dotyczącego pierwiastków. Trzymajcie się, pa!